Dobra, jesteśmy już na świecie. Tutaj ścinamy jak zwykle klasycznie no, pierwsze drzewo, czyli klasyk Minecrafta. Tutaj, yy, no tutaj jest no, oczywiście farcik, bo szmaragd, nie? To jest bardzo rzadki. No, a więc wchodzę do takiego jakby mini cave'a. Po prostu robię sobie jakieś klasyczne itemy, nie? Takie no startowe, czyli typu co właśnie drewniany kilof, kamienny kilof, zaraz i siekierka. Mm. Dobra, rozwalam crafting i skopuję sobie węgla. Trochę i tak, jakby na ten odcinek w sumie to tak nie miałem jakby zbytnio żadnych planów, co tutaj porobić, bo jakby no dziesięć dni to nie jest tak dużo, nie? W następnym odcinku, jak nagram, to będziemy sobie, nie? Cały odcinek będę po prostu kopać diamenty w sumie. Tak dziesięć dni, nie? Będę sobie kopać diaksy. No a w, jeszcze w kolejnym odcinku, czyli w tym trzydzieści dni, to będę robić rzeczy typowo organizacyjne, nie? No, ale potem już w sumie w czterdziestu dniach będę mógł w sumie iść na smoka, tak myślę. I czasem taka mi-, i ta miniseria się zakończy wtedy właśnie. No, ale przechodząc sobie, nie? Tutaj rozwalam kilka świnioli pepoli i owczoli. No, o, i to tak jest. Jakby no, dobre miejsce, jakby ogólnie tutaj szukałem wioski. No i znalazłem potem, nie? Tylko nie teraz jeszcze. Nie. A więc, znaczy nie, na początku jakby szukałem jakiejś jaskini, yy, żeby ten, jak to? Po prostu no do jakichś fajnych itemów, nie, żelaznych. Bo idę, żeby zbroję zrobić, bo tak to jest bardzo niebezpiecznie. Zobaczycie to potem. No, tutaj miałem lekkiego laga. No właśnie, to jest ta jaskinia, którą znalazłem. Ja tutaj postanawiam zrobić jakby taką mini bazę, czyli wszystko wystawić w sumie i po, po prostu idę spać.
No. Tak mija dzień, dzień pierwszy. Tutaj, no jeszcze, wiadomo, jakaś czapka i schodzę, nie? No jakby no tutaj jest już pierwsza akcja będzie robiona. Właśnie w tym. Tutaj sobie schodzę bezpiecznie i tutaj wylatuje sobie creeper. No, tutaj się schowałem. No, w sumie mógłby być już koniec serii, nie? Bo jakby... No, jakby nie było, jakbym źle się schował, to by po prostu zginął, nie? Tutaj uciekam. No tam mogliście zauważyć, był jeszcze creeper i szkielet w złotej zbroi. No trochę się go przestraszyłem, ale nie jak to mawiają, że strach ma wielkie oczy i w sumie tak, bo dwa, wystarczyły dwa kryty, żeby go rozwalić. Tutaj creeper. No, już było ledwo. Znaczy no nie ledwo, ale uciekłem mu. Dał mi knoka, ale no, było dobrze. Więc no, widzę, że jest żelazo. To sobie zbieram, no. Podstawowe itemy, oj, tu bardzo będą przydatne. No, zbieram jeszcze sobie te żelazo, w którym była ta akcja. <laughs> No taka mini akcja, nie? O, tutaj te ładne przejście w sumie <laughs> zrobiłem, nie? Sobie cofnijcie, takie żelazo. Patrzy się na nie i takie nagle bium. No, no. I więc wkładam żelazo do przypalenia. No, robię kolejny piec i przepalam wołowinę. Ale jakby no, schodzę w dół dalej, to nie tak, że tam czekałem, to tylko schodzę w dół, bo i od razu dwadzieścia siedem, nie? Tutaj no, uciąłem wam niestety, bo to nic ciekawego tam nie było. A tak to macie chociaż materiał krótszy. A tak to by jeszcze trochę trwało. No. A więc tak. Co teraz robiłem? A! No to narzędzia, nie? Znaczy nie, nie zszedłem tam wtedy na sam dół. Centralnie, ale dosyć nie na ten sam dół. Tylko pozbierałem te na ściankach, które były. A więc też nie mam aż tyle jeszcze tego żelaza. No ale wystarczyło na ekwipunek.
No. Tarcza tu jest, cała zbroja prawie. No i najważniejszy item chyba wiadro. Nie, moim zdaniem jest to najlepszy item. Dzięki niemu możecie w sumie zejść wszędzie. Nie, patrzcie. Tu i pi- piękny klacz. No właśnie, nie, tu. Tutaj się wspinam na górę. I te żelazo, które tam znalazłem, to sobie je przepalam. No, dzielę sobie je tak gdzieś na równo, mniej więcej, i wkładam do trzech piecyków. No i czapka spada niestety. No, ale tak już jest. Nowy dzień. No to co, w poszukiwaniu nowego domu. Przy okazji oswajam psa. To jeszcze za pierwszą kością, a więc no, nie najgorzej wyszło. A więc teraz razem z psem idziemy w sumie szukać teraz wioski, co zaraz ją znajdę. Dosłownie ona jest... O, o właśnie, już jest. To było naprawdę niedaleko. I to było gdzieś dwieście kratek, więc no niedaleko. Od tych miejsc, gdzie krowy zabijałem. Mm. No to tak, no to wchodzę do pierwszego lepszego domu i po prostu się tam rozpakowuję. No i jeszcze z... nie, kraftuję motykę. Hejbale. Żeby sobie pozbierać hejbale. No, czterdzieści dwa mamy. No, to jest bardzo dużo. No, no to jest dużo hejbali. No, teraz ogólnie villager do dziury. Nie, z tą dziurą będzie no dziwnie w sumie, bo tam wpadnie czterech villagerów. Potem to będzie wyglądać jak taki big brain. Zobaczycie, nie? To było gdzieś w piętnastej minucie. <laughs> Żartowałem. Nie? I teraz te osoby, które specjalnie przeskipowały. No ale myślę, że mało osób było takich. No więc tak. Wracam dużo, z dużą ilością drewna i I tak, robię sobie drabinki. Yy, no, tutaj sobie drabinki robię i do kopalni, żeby zajść. A no, w kopalni były akcje. No i to nawet niezłe, bo zobaczycie zaraz. Był jeden moment, który no był bliski śmierci w sumie, nie? Więc musiałbym nagrać od nowa. A jeszcze odpowiadając na pytanie, ile miałem prób, to to jest pierwsza próba, nie? Po prostu stworzyłem nowy świat i mamy. Więc w sumie miałem... No po prostu dobrze rozegrałem to. Jakby no, znaczy nie tak od razu, tylko jakby stworzyłem sobie świat, yy, survival i po prostu yy, jak to? Od czego zacząć, nie? Co najlepiej robić. Po prostu mi wyszło, że najlepiej znaleźć wioskę i, i po prostu pójść sobie do kopalni po podstawowe itemy. No więc wychodzę z kopalni z kilkoma żelazami mając i tak. Oczywiście będę schodził ponownie, tylko pochodnie kraftuję i tyle. Nie, jeszcze kilof. No, a więc tak, no to żelazo zbieram. No to klasyk, nie? Naprawdę tego żelaza to potem ma się już bardzo dużą ilość. Więc jeśli macie pierwsze żelazo i robicie żelazny kilof, to używajcie go, zaraz wykopiecie sporą ilość. Nie? No tutaj się skopuję do jakiegoś cave'a kolejnego, no i no tu już liczę na jakieś diamenty, ale no diamentów nie będzie. Niestety. W tym cave'ie. Ale tak. O, o, tutaj jest ta akcja, nie? Na początku zombie. No to chyba klasyk, nie? Tam tutaj szkielety mnie nawalają, a więc uciekam. Uciekam, uciekam. Zjadam. I, i są. Nie wiem, co teraz zrobić i wpadł mi pomysł, żeby szkielet trafił szkieleta. No i się udaje, nie? Przez to się atakują i w sumie mam dwóch szkieletów z głowy, ale W sumie wchodzi kolejny atak. Idzie kolejny atak. No to nie, no. Tutaj no naprawdę, nie? Była, no dobra, no niezła akcja była. Creeper wybucha. No szkielet trafił drugiego i... No i tak się skończyło, nie? Tutaj kolejna akcja była. Sobie rozwalam zombie. I tak schodzę sobie, nie? Jak zwykle. Patrzę się do cave'a i... Ledwo. Dosłownie jeszcze pół sekundy. A więc no, dosłownie pół sekundy. Później bym tarczę uruchomił, to już był creeper by wybuchł. Nie, tutaj idę sobie po węgielek, bo no nie miałem. Tak kompletnie nic. Mało bardzo miałem. No i wracam mając tak dwadzieścia pięć. No bo ogólnie no, w kopalniach nie ma węgla poniżej poziomu zero. A w sumie to tam najczęściej chodzę, bo wiecie, diamenty, żeby znaleźć. No, a więc wkładam do każdego z piecyków po szesnaście yy, węgla i tak. O, tutaj się pomyliłem. I przypalam sobie, nie, jakieś klasyczne przedmioty. Yy, tak, co tu jeszcze? No i jedzonko. Bo się w sumie mi kończyło powoli. A więc postanawiam, może no po prostu jak ten po spaniu po prostu krowy do zagrody nie zaprowadzę i to robię sobie płotki, buduję zagrodę w międzyczasie. No i mamy jakieś krowy, które sobie przyprowadzam do bazy, nie? No, tutaj jest jedna rip, ale trudno, nie? Mamy jeszcze trzy. No i je bunkruję. No, jeszcze dywaniki, żeby można było wejść, bo to też jest... No bez dywaników to się nie da wejść. O właśnie, nie? Tu, tu już wchodzą trzy, a potem to będzie wyglądało jak wielka głowa. No tutaj sobie go wypraszam.
Z mojego domu. I ale on... Ale on chyba poszedł, nie? No, w międzyczasie zbieram trzcinę, zasadzam, żeby do enchantów, nie? Już mieć, bo na, na książki, bo to naprawdę potem to... No, niestety trzcina ma minus, że nie da się używać mączki kostnej. Hmm. No, a więc tak, jest, nie mam tyle jedzenia, to tworzę sobie chlebki. Yy, <clears throat> no i tak. I, no i schodzę do kopalni, nie? Tutaj chyba water skill. No, water skilla. Tak. Postanawiam po prostu się skopać, bo w tej jaskini nic nie było. A jest tam sporo mobów i nie chcę eksplorować. No. I się opłaciło, bo mamy tutaj diamenty. Trzy. Trójka. No. A więc już na kilof, nie? Więcej tu nie było. Jeszcze się upewniam. Rozkopuję na boki. Ale nie ma nic więcej. A więc no po prostu skopuję się w, skopuję się niżej, bo mm, no. Jeszcze kilka bloków niżej i robię sobie taki jakby, jak to nazwać, no po prostu taką ale jakby jaskinię i robię takie o, takie jakby odwierty, jak tam widzieliście. Nie? Tylko jeszcze wracam na chwilę do góry po diamentowy kilof. Chociaż żelaznego będę używał, o. I właśnie tutaj napisałem na czacie Big Brain, bo ci villagerowie, bo, bo wygląda to jak Big Brain. No, będzie widać to, nie? No tutaj myśleliście, że zrobię water skilla, ale nie, nie. Nie, nie z samej góry. Nie, dobra. No tutaj się wykopuję. Jest jakaś jaskinia. W sumie było tylko złoto w niej i z tego co pamiętam jeden diament. No, był jeden diament. Ale nic po... i trochę żelaza. Ale nic poza tym nie było. No, no tutaj jeszcze zbieram sobie obsydian.
Ale w sumie nie wiem. Nie wiem, po co mi on, ale no zbieram sobie. No tutaj już sobie wychodzę. Jestem do domu i tutaj <laughs> był przez chwilę taki wielki big brain. Cofnijcie sobie, był przez chwilę takie, to wyglądało jak taka wielka głowa. No, no i klasyk, nie? Odkładam jakieś itemy zwykłe. No, biorę baraninę i klasycznie. A, jeszcze wkładam sobie to, tutaj pochodnie. No i idę spać. I tak się kończy nasza przygoda.